Cześć i czołem, z tej strony GreenmanPoland. Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Fable. Dobra, znajdujemy się tutaj wewnątrz demonicznych drzwi. W zeszłym odcinku, jak pamiętacie, uratowaliśmy archeologa. I Mace tam powiedział, że mamy important quest card w gildii. No to lecimy tam. Cóż to będzie za misja? Taka ważna niby. O proszę, biały wilkołak. Dobra. Przyjmij misję. <laughs> Dobra, lecimy do... No z powrotem do lasu wiedźm. Musimy się przejść kawałek... Oła, musimy się przejść przez ten las wiedźm, aż dojdziemy do Sękowej Polany, gdzie spotkamy tego oto nieprzystojnego białego bydlaka. Zdychaj, szmato. Jak ja nienawidzę wilkołaków. Jak sobie pomyślę, że teraz będę walczył, kurde, z jego ulepszoną wersją, to po prostu głowa mała. A wiecie, o czym ja zapomniałem? O powiększaniu swych umiejętności. Dlatego tak mi teraz ciężko się jeszcze walczy z tym gównem tutaj na czterech łapach. Dobra, wyjdę tutaj z tej oto lokacji i no i się po prostu przyteleportuję jeszcze do gildii na moment. Ulepszę swoją postać, upgrade'uję ją i no i dopiero potem się zajmę tym wilkołakiem. Zdychaj, gościu. Dobra, tak, odcinamy łby. Nie ma co z nami zadzierać. Pa, para, param, pam. Dobra, głazy w lesie wiedźm. Dobra, to w takim razie już teraz się przeteleportuję nawet do gildii.
No kurczę, przecież tam ta nasza siostra, bandycka wieszczka, nam przecież dała bardzo dużo tego punktów umiejętności, bo aż 40 tysięcy. Aż wstyd mi, że zapomniałem o tym. Tak, budowa ciała oczywiście. Mogę jeszcze więcej? Nie, nie mogę już. Szkoda. No 24 tysiące to aż trzeba, dobra. To wezmę sobie zdrowia trochę. A co tam, zdrowia nigdy nie za wiele. No i może nieco odporności. Tak, tak, już nic nie mogę. Wiem, wezmę jeszcze, powypijam sobie te moje wszystkie eliksirki, te lat wieczności i takie tam. No proszę, użyj. Eliksiry jest eliksir wieku woli i eliksir... Gdzie to było? Jest tutaj. Lat siły, tak, tak. Cyk. O proszę, i teraz co bierze, co teraz wezmę sobie? Oj nie, tutaj jest. Wezmę sobie przebiegłość, nie, precyzja, nie, prędkość sobie trochę wezmę.
Speed makes you quicker in both ranged and melee combat.
A co tam wezmę jeszcze trochę? No i jeszcze trochę, co tam? Lecimy na maksa. Przebiegłości trochę wezmę, żebym mógł kupywać taniej u kupców. No jeszcze trochę. Dobra, wola. I of course, mój ukochany berserk. Nie wiem, czy mi będzie na niego stać. Tak, o, jest, stać, stać. Tak, tak, o, tak jest. Dobra, i to by było na tyle. Kurde, sorka.
You are now stealthy enough to use the steal expression.
Ale normalnie tak, albo mi się zdaje, albo moja postać tak jakby, nie wiem, jakby przypakowała, jakby tak brzuch trochę urósł. A żeby nie było takiej sytuacji, że ja gruby nagle się stanę. O, cholera, spaślak. To niedobrze. Oj, to bardzo niedobrze. To przez te cholerne kurczaki. Strasznie nie lubię być gruby Fable.
Feels like we've been stuck here for ages. Sure is boring. Hope we can go back to camp. All right, mate. Good to see you.
Tak jest. O, tutaj coś mamy jeszcze do wyłowienia. Wiecie co, jak ktoś z was wie, jak tutaj w Fable schudnąć, no to nie piszcie, bo piszcie mi w komentarzach albo nawet w prywatnych wiadomościach. Bo naprawdę nie chcę skończyć gry jako grubas.
Ła. No, zasrana ryba. No wreszcie. Patrzcie, jaki bebech mam wielki. No bez jaj. Ale oto mamy srebrny klucz. Opłacało się nieco się pomęczyć.
Hey, will you help me beat up this rich trader?
No dobra, chodź, idziemy pobić tego bogatego kupca, który ma pełno towaru.
Oh, please be merciful.
Oż ty gnoju. O, ale teraz napierdzielam ostro. Po 180. Dobra. Koniec zabawy.
Hero, your will energy is low.
Teraz ich rozniesiemy. No i dobra. I to by było na tyle.
We got them.
Dobra robota, bohaterze.
Wonder where that guy gone.
No zaraz się dowiemy. Dorwę tego gościa. Nie, chyba go rozerwę. Tu jesteś.
They blackmailed me and there was nothing but thanks for giving here.
Gin, frajerze. O, rękawice z kolczugi. Akurat będzie na sprzedaż. Świątynia Avo. Aha, tu świątyni Avo. O ile mnie pamięć nie myli, jest taka tam broń jedna, którą jest wbita w kamień i aby ją wyciągnąć trzeba właśnie mieć full siły. O, właśnie ten mieczyk. No niestety na razie siły nie mam wystarczająco. Podejrzewam, że dopiero na koniec gry go będę mógł wyciągnąć ten mieczyk. Gdy już będę miał łzę Avo bądź miecz Aeonów. No ale tak czy siak go wyciągnę i go sprzedam. <laughs> Hahaha. A co?
Wąsy mocy. Bardzo ładne. Wow. Jaki kozacki posąg. Stój.
You've come to the right place.
Co masz na sprzedaż? Strój, o proszę. Świetlane wszystko, tak. Cudnie. Ci mogę stąd... Ojej, nie gościu, nie dzięki. Wolę cię za to zabić. 27 sztuk złota, tak, kupa kasy jak widać. O, zwiększenie mocy płomieni. Dobra, jak już dojdę do, jak to mówi mój kumpel, serkowej polany, no to posprzedaję trochę tych śmieci wszystkich, diamentów, szafirów i te wszystkie takie duperelki. Tak, a następnie zakupię sobie może nową broń. I nie wiem, pierwsze co zrobię, to tutaj pamiętam, że w Sękowej Polanie jest gość od tatuaży i to się wytatuuje cały. Tak. Będę bardziej straszny. Tak jest, tutaj tędyk. O, tam jeszcze coś mamy, jakąś dróżkę. Zobaczcie na mojego bohatera. On normalnie ledwo biegł, jakby zaraz miał walnąć. Ale jestem gruby. O, szmaragd, ładnie. No spójrzcie, normalnie zaraz na zawał miał walnąć. Taki tłuścioch. No dobra, koniec marudzenia. Bierzemy się za wilkołaki. Jak szczeka. Cóż za walka, ja go hup, ja go łyp łyp, on mnie fuck fuck. Ja go ciach ciach, on mnie łup łup. Tak. Zdychaj psie. Ta, z buta go, z buta. Dobra, bo to nie ma sensu taka zabawa.
Dobranoc, mój przyjacielu. Albo wiecie co, po prostu poczekam sobie, aż ten piesek sobie wstanie i dopiero wtedy go wykończę. O, cholerka.
Easy there. Steady.
No, małpko. Dobra, no wstawaj. Wstawaj, piesku. Czy to jeszcze jeden? O, akurat złotą marchewkę i się zrobi dzień. Powinien się zrobić przynajmniej.
Easy there.
No, wstawaj, piesku. Dobra. Leżeć, zostań. Tak wiem, cudowny jesteś.
I think it's safe to let you in now.
Jestem.
But hurry up. There could be more of them out there.
Haha.
Bloody Balverines. In all my years as chief, I've never seen anything like it. We might have had a chance, but these damn things follow a white Balverine. It comes into our village and kills whoever it wants.
O fuck. Ale bydle.
I can hear something now. It must be attacking the warehouses at the bottom of that hill.
Ale bydlak, ja pierdziu. Ja dziękuję za takiego przeciwnika. No uciekaj, gościu. Rar, rar.
Easy there.
No spierdzielaj.
That thing's skin is too tough, even for you. We had a great hunter in Knothole Glade once. He died fighting the last white Balverine. His wife still lives in one of the houses up at the top of the hill.
No.
If anyone knows how to hurt that bloody thing, it'll be her.
Ho, ho, ho. O właśnie, tego szukałem tutaj. Tak wyglądają miejsca do kopania. Takie właśnie, jakby UFO lądowało, coś w tym stylu. Haha. Raz ruszył łopatą i wykopane, nie? Widzę dla niego przyszłość w kopaniu rowów. Oj, poszłem kawałek za daleko, jak widać.
Nie no, cholera, gdzie ja miałem iść w ogóle? Gdzieś tutaj może. No gdzie ten piesek? A ty kundlu. Ta, w plecy najlepiej lać przeciwnika. No, uciekaj. No dobra, spadaj, gościu.
The damn thing was just waiting for you. How could it know where we were going?
He was here again, wasn't he? I didn't want to hurt him, but this time he's gone too far.
Nieprawdaż.
What the blazes are you talking about?
The White Balverine. It's my husband.
Spoko.
Or it was, once.
Ładnie.
He was bitten by the Balverine he killed. And slowly, he turned into the creature he hunted for so long. For a while he could control himself.
Ładnie, ładnie.
But anything that was left of my husband is dead now.
That's the town horn. It must be attacking again.
My husband used silver weapons to hunt the last white Balverine.
No w sumie logiczne.
Please take this. End his pain.
O proszę, zwiększenie mocy srebra. Cudownie, akurat mi się przyda. Akurat potnę go moim nowym młotem. Jest jeszcze zwiększenie mocy płomieni. Ło, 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 ło. Turum. Pędzimy, pędzimy. <clears throat> No, frajer. No. Umrzyj. Aha, dobra, już go mam nie lać.
That Balverine will think twice before attacking us again. We've got it on the run! We can hurt it! We can kill it!
Możemy go zabić. O matko.
Folks say it lives by Witchwood Lake. Come back with its pelt and I'll reward you.
No ten gościu ma kozackie wąsy. Dobra, to lecimy dalej. Tak, tak, tak. O tak. To jakiś trup rozbebyszony. Naprawdę. Nie dość, że jestem taki tłusty, to jeszcze wpierdzielam non stop coś. Ach, te nawyki. <clears throat> Na bank spadła mi moja atrakcyjność, której i tak zresztą mam z pewnością malutko.
Gdzie ten stworek? O, tam jest. Nazwijmy go Azor, o. Nie będę mówił biały wilkołak, bo jest za długo. O, tu jest Azorek nasz. Co ty na to?
Hero, your will energy is low. What's that?
Patrzcie, raz mu przerypie, ile życia traci. Ja pierdzielę teraz te cute scenki, w których przyzywa swoich przyjaciół. I oczywiście cały berserk poszedł się chędożyć. Ja wam powiem, że ja zawsze jak walczę, no to olewam tych jego pomagierów. Zawsze klepię tylko jego. I właśnie zawsze szlak mnie trafia, że przez te gówna wyłącza mi się berserk.
Hero, your will energy is low.
No oczywiście. Arr. Przez to to jest właśnie jedna chyba z najgorszych walk w całej grze. No, zdychaj wreszcie. Ta, opędzamy się.
Hero, your will energy is low.
Jak od much. Ra.
Hero, your will energy is low. What's that?
I dobra, i to wszystko, mam nadzieję. Co to już schudłem? Gdzieżby znowu? Chorób. Jeszcze wyłowimy, co tu ma. No dobra. No to to by było na tyle tego filmu. No teraz tylko pójdę w następnym odcinku już odbiorę nagrodę. No to tyle. Dzięki za uwagę. Zapraszam was do komentowania, oceniania oraz do subskrybowania mojego kanału na YouTube. Cześć!